Jeżeli tak wyglądają animacje, jeżeli sterowanie będzie przyjemne, o, cudo. Zaraz sprawdzimy. Ua. Jest taka grafika. Ta gra wygląda jak coś, co będzie niesamowicie trafiać do mnie wizualnie. W ogóle ten trailer to są same cutscenki, by the way. Znaczy widać w sumie, ale to dobrze wygląda. Muzyka ładna. Tak już na start. Nie ma polskiego? Nie ma. Ale no voice, no voice, no słuchaj. A, bo to jest koreańska gra, okej, więc no, dobra, to powinno być dostosowane pod język koreański. Dobra, na razie sprawdźmy po japońsku, bo no mówię tak jakoś... Do japońskiego zawsze mi najbliżej. Skyrim? No ładnie to... <gasps> Ty, to wygląda, jakby księżyc był okiem.
やっと見つけたぞ。信じた者に裏切られ、
Ale poharatany.
主君に捨てられ、地に落ちた星よ。
Uff.
これこそ我々が探していたもの。
まさかあの英雄がこんなことになっちまうなんてな。
Ware wa nanji.
ところでさ、KHAZANって本当に反逆者なのか？すおい、声が大きいって。
Na razie wygląda ładnie, no no. Ale to coś zaraz pieprznie. Panie niespokojne? Co tu się wydarzy? Uh! Lawina! O! O! Koników szkoda. Mm. Koników szkoda.
その肉体、我々がいただく。
A więc to tak. Najlepsze wstępy w anime. <laughs> Wszedł w niego Duch Święty! Duch Boży. Ale chotuwa. No. Soulosowy to też może w ogóle utonąć na wiele godzin.
この 肉体気に入 ったぞ。
Cześć Suzy, cześć! Draco też Doberek, dzień dobry.
馴染んでいるようだな。
Ojej, jaki zmęczony.
何がどうなってる。
その肉体はもはやお前のものではない。使命を果たすための器が必要だ。その肉体をよこせ。ここで消えるか、我々の一部になるがいい。
Oj.
くそ、幻聴か。黙れ。
Oj, niedobrze. Oj.
このままでは死あるのみ。生き残りたくば、あの剣の力を受け入れろ。さあ、その肉体回復したぞ。感じるか、冥界の力を。冥界に触れたな。もはやお前に安息の祝福はない。今こそ我々と一つになれ。
O kurde, ale badass!
ここから離れなければ。
To jest główne menu. Okej. Mamy ataki. Mhm. I ładowany, tak? Tak. Można... No i zobacz! Można normalnie lokować? Można! Można. Kontrol to jest guard, tak? Tak. No i to, to ja rozumiem. Wiecie, co jest fajne? Tutaj masz wrażenie, że czujesz ciężkość broni, którą dzierży główny bohater. Mm. Od razu lepsza gierka. Oj tak. I pod jedynką jest jakaś energia, tak? Tak? A ja mam jebla na punkcie klawiatury, więc tutaj akurat taka jakaś... Sterowanie myszką to jest dla mnie większa swoboda. On ma takie przyjemne pierdolnięcie, jak wykańcza. Ajajajajajaj. Ładne, fajne. Wszystko płonie, zimno jest, ale my biegamy bez koszulki. Stary, ubierz się, kurna! O! O, ale to było fajne.
魂の涙、ラクリーマか。さあ、飲み込め。我々に力を与えてくれるだろう。これでお前にも死者の声が聞こえるようになるだろう。
I tu będziemy mogli się ulepszać. Tak. Vitality, Vitality. I dobra, jedno Vitality, a drugie to co może w strength? Poczekaj, chociaż kondycja by się przydała bardziej. Wszystko w siłę? Serio? Ale ja muszę... Znaczy, ja bym dała w Vitality i w Endurance. Może być? Myślę, że na początku dos- dosłownie ciupkę więcej życia spoko. Ewentualnie zamiast Vitality to w Strengtha dać. Żeby troszeczkę więcej staminki? Troszeczkę więcej siły. Jesteś berserkiem, a nie tankiem. A skąd wiesz, że będę chciała pójść taką drogą? A może będę chciała inną? <laughs> Nie mów mi, jak mam żyć! <laughs> O jest. Uuu, jaki to ma klimacik. Ło! Znowu ten pan ze strzałą! Poczekaj, najpierw ten pan ze strzałą. Oj, czekaj. Nie ten, nie ten, nie ten, nie tego chciałam, nie tego chciałam. Tego chciałam, tego tu. Nie. Hmm. Teraz to mi... No!
<laughs> Khazan has fallen. I do dziurki, pyk! <laughs> Dobrze, to się odradzamy. I to leci tak daleko tutaj? Ja cię sobie wyciągnę. O, ty, no on się zrespił tutaj, widzieliście? On się normalnie wziął i zrespił. A, a tutaj mamy nasze dusze, okej. Okay. I tu coś mamy?
死ぬわけには。
Neri przetestowała brak niewidzialnych ścian?
せめて娘に。
Tak. O, pierwszy pan. Cześć! O! Uff. O, ty dwójką. Oj. O! No dobra. Again! O, tamten pobiegł! Podbiegł do niego! O nie, czekaj, myślałam, że spadnie w prze... Nie, spadł w przepaść! Jak to? Już myślałam. O, czekaj, a tego... A to? A to czym się robiło? No, czekaj, czekaj, czekaj. Czym się to robiło? Kurde, nie pamiętam. Czy to pod E było, czy pod czym? Ło. No nie! A czemu się zatrzymuje wtedy na chwilkę? On jakiegoś takiego stuna dostaje? Albo coś w tym guście? Oj! Ja, ech, ja naprawdę uwielbiam, kiedy czujesz atencji. O. O. Arusia. Matka trzy dni grasz, córką się zajmij. Oj. Bo tak naprawdę poza Jakuzą to jest osa- ostatnie demko, które nam zostało na dzisiaj. Więc albo sobie jeszcze później potestujemy coś i sobie jeszcze jakiś poszukamy. Ale graj, graj tak na spokojnie. No, muszę zobaczyć i muszę wyczuć, jak mam, o Jezu, jak mam bossa robić i kiedy, kiedy on uderza i jak szybko muszę to robić, jak szybko muszę reagować. Nie mam refleksu szaki- szachisty. Uj, zabieraj ogon. <laughs> Na ręce mi usiadła. Dziecko. Nie, no kur...
On co, on stepał się tutaj? Eh? Ale depta. Ach, to! Pod F to jest. Ha! Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. To. To jest to. I to, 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 to. Ja się wcześniej zastanawiałam, o co, o co chodzi, to, czyli to jest to F. To F kliknij, dobra. No dobra. O! Oj. No. O! No to już chuj z tym ranem. Ach, teraz. I no bo też miałem takie dobre. Cześć! No, jak to? To! To! To, to, to. No i... Okej, dobra. Dobra, F. Czy tego sobie nie zmienić pod inny dźwigen? Może sobie to zmienić pod inny dźwigen. To by było spoko akurat. Bo to F to się boję, że ja zapomnę kliknąć. A mogę tam na górę jakoś wejść? Czekaj, ja mogę jakoś wskoczyć coś? Czy to jakoś drugą, a może drugą stroną? O! Oż ty... Cofaj, cofaj! Nie, nie! Nie, no weź! Ja w ogóle śmieszna sprawa, bo nie trzeba go wcale klepać. O! Kurwa! No co ty? Jezu!
Oni będą za mną tak biegali cały czas? Ja pierdolę. Bujaj wora grzybie! Nie lubią gonić. O nie, nie, nie chcę! Ła, nie, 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 nie. Ja pierdolę. No idź, idź, idź. O! Jezu, którędy, którędy, którędy? Nie tędy? Tędy? Kurwa, trzech ich. O! To była skrzynka? To chyba była skrzynka. O! No co to znaczy, że nie mogę w walce? Co, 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 co to znaczy? Ja pierdolę! Co to znaczy? Nie wiem, czy ja tu chcę pójść. No, kurwa, więcej was matka nie miała? No pachał mi stąd! No. Bo ja staminy już nie mam, typie! O Jezu! Blisko! Jezu! Ć. No kurwa, jeszcze jakieś małe. Popierdół. Nie! No, przestań! Zostaw! No nie! No bo ja potrzebuję to wrócić! Potrzebuję to wrócić! Nie, zostaw, wróć! Jezu! Dobrze. Ć. Bijcie się tam. Pitno małpy, no nie? O nie, bo to już tak jest jeden. Oni tu po mnie wrócą? Nie. Oni chyba po mnie wrócą. Nara, frajerzy! A bo oni się też biją między sobą. No, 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 no. Jezu. Mam. Dało się. Kocham mój patologiczny sposób grania. Muszę zawsze po swojemu. To nie była skrzynka? Oszukali mnie! A skrzynka jest do tego chłopa z siekierą na dole. Tak? Czekaj, a jak ja go klepnęłam, to tam nie było żadnej skrzynki. No chyba ta, a może była? Nie, no może nie by... A kurwa, nie wiem. Tu było? Tu pod spodem? Jest.
Faktycznie. O! Matka, a ciemniej się już nie da tej gry ustawić? No nie da się. <laughs> Jak to? Nie będę w końcu chodziła jak ten gołodupiec. Tylko co, butów nie mam? No butów nie mam. Panie, tam ty już... Nie biegnij za mną! Nie, nie, nie! Nie biegnij! Jezus. Nie biegnij, już raz cię pokonałam. Więcej nie trzeba. Run, Forrest, run! O, dostałam jakieś leginsy. No powiem tak, z takim pośladem. Dobry pomysł. I w co w takim razie pójść? Mam wrażenie, że najwięcej tutaj da mi stamina, bo jestem cierpliwa. Ja tak mogę sobie skakać z tymi bosikami, nie ma problemu. W staminę, kurna, w staminę! Będę tego potrzebować.